Witam na moim kanale Nikola TV. Dzisiaj otwieramy na moim kanale Lego Jurassic World. Tutaj jest Owen Grady, tutaj jest napisane i tutaj Raptor. I tutaj jest taki sacik parku. Zobaczmy, co jest w środku. Tutaj jak złożyć Owena. A tutaj jest takie...
Zadania do wykonania. Mamy tu bardzo dużo fajnych zadań.
Tak. A tutaj są dinozaury. Raptor, T-Rex i taki... No, nie pamiętam, jak się nazywał. O, jeszcze jest ten roślinożerny. A tutaj jest Owen Grady. Znalazł ślad T-Rexa. Tutaj trzeba doprowadzić tych panów do tych jakich... Tutaj trzeba znaleźć takiego samego dinozaura, czyli T-Rexa. A tutaj są takie puzzle.
Trzeba znaleźć brakujący element.
Tak.
Tutaj trzeba znaleźć dinozaura w literkach. Tutaj mamy super komiks do czytania. Bardzo fajny. Tu mamy do pokolorowania T-Rexa.
I Indominus Rex.
Tutaj trzeba znaleźć błędy.
A tutaj są w różnych kolorach jajka dinozaurów.
I trzeba białe pomalować według kodu.
Tak. A tutaj jest
Tu trzeba przeczytać i znaleźć, ile jest brązowych wielociratopsów.
raptorów. Raptorów. A tutaj...
I tu trzeba zobaczyć, narysować, co Owen zobaczył przez lornetkę.
Tak.
Tu trzeba pokolorować według kodu i wyjdzie jeden z dinozaurów.
Delotatyl. A tutaj jest taki...
Trzeba zaznaczyć elementy, które nie pasują do obrazka.
Tak.
Tu mamy pokazane.
A tutaj jest...
Tutaj trzeba połączyć kropki i wyjdzie potwór z głębin.
A tutaj jest...
Tu trzeba też wpisać literki i też wyjdzie zadanie.
A tutaj jest...
Tutaj trzeba znaleźć różnicę.
Są... A tutaj...
Trzeba zaznaczyć, które są inne.
Tak.
Znaleźć odpowiedni znaczek. Tu mamy kolejny komiks o raptorach.
Komis. Tak, tutaj jest kolega Owena i raptor schwycił balony i z Owenem poleciał i z tym kolegą Owena. A tutaj jest...
Tu trzeba przejść odpowiednim śladem i dojść do mety.
Tak. A tutaj...
Który z cieni rzuca T-Rex? Trzeba znaleźć odpowiedni cień.
Tak, a tutaj...
Trzeba policzyć wszystkie dinozaury i wpisać wynik do ramki. Znajdź wszystkie gady, które ukryły się w dżungli i wpisz ich współrzędne do właściwych kratek.
Tak, a tutaj...
Ten układ dinozaurów pojawia się w siatce tylko raz. Potrafisz go znaleźć? Trzeba znaleźć odpowiedni ślad w tych kratkach.
Tak. A tutaj jest...
Wskaż strażnikowi drogę do kolegi, prowadząc go tylko przez pola z pracownikami parku. Czyli trzeba przez pracowników dojść do mety.
No. A nie można sać dinozaury.
Trzeba omijać wszystkie dinozaury, które tutaj są.
O, a tutaj jest...
Tu jest wszystko napisane na temat Owena.
Tak.
Co robi, czym się zajmuje i tak dalej.
No. I jeszcze jest...
Tu trzeba zaznaczyć te fragmenty na obrazku. Tu mamy do pokolorowania.
Dwa dinozaury.
Tu trzeba znaleźć, które ze zwierząt nie są zwierzętami lądowymi.
Tak. I tutaj są...
Tu trzeba znaleźć opis do danego dinozaura.
Tak, a...
Co robi, czy ma skrzydła, czy umie pływać.
Tak.
Trzeba odpowiednio zaznaczyć.
A tutaj są...
A tutaj mamy wyniki odpowiedzi zadań.
A tutaj jest koniec. Jeszcze mamy
I teraz złożymy Owena.
Owena. To jest takie... Mamy. Tutaj jest mały raptorek. O, tutaj mały raptor słodziutki. Tutaj trzeba złożyć Owena. O. Boże. Teraz słowa.
Mamy i tutaj trzeba hot doga mu złożyć. Lego. Tutaj są jajka tych raptorów. Zrobimy tak, jak tutaj jest. O tak. Tutaj raptor Owen Grady. Ustaw się. O. I hot dog. To.
Jak podobał Wam się filmik, prosimy o łapkę w górę. Zapraszamy do subskrypcji i zaznaczajcie dzwoneczek, żebyście widzieli nasze kolejne filmy. Do zobaczenia. Pa!
Pa!